Zagęść to.
Co to jest? Weź to nagraj, co tu jest.
Ty czekaj, nasikam jeszcze.
Ale kupcia!
Ja będę chciał ten
Od boku nagrywaj, bo nie będzie widać.
Ty, nasikam.
Tak, weźmie się. Weź się posuń. Wojtas!
Czekaj, ten najdłużej jak idzie.
Polak tego nie zrobi.
Dawaj.
Mogę tam napluć?
O! Ja. Bo nagraj. Jeszcze.
Dobra.
Dawid, luj beka w chuj.
Słuchajcie, się fajkę masz tam.